W poprzednim odcinku mogliście zobaczyć, jak przygotowuję makaron spaghetti z krewetkami. Oczywiście wszystko było przygotowane z najświeższych produktów, które zakupiłem na targu rybnym, a także na popularnej fierze w Katanii. Także do dzisiejszego odcinka, w którym pokażę Wam, jak przyrządzić ową sałatkę z ośmiornicy, wszystkie użyte produkty również są świeżutkie, co sprawia, że potrawa nie ma sobie równych. Serdecznie więc zapraszam na kolejną część gotowania, tym razem oczywiście ośmiornica w roli głównej.
Viva la pa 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 pa, col po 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 pomodoro. Viva la pa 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 pa, che è un capo po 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 lavoro. Viva la pa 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 pa, col po po pomodoro.
I zaczynamy kolejną część naszego odcinka, a mianowicie zaczynamy przygotowywać sałatkę z ośmiornicy. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to zająć się właśnie naszą koleżanką. Zobaczycie, jaka jest piękna, świeżutka. Jak kupowałem ją, to jak dotknąłem jej tutaj w głowę, to jeszcze się podniosła <laughs> przez chwilę. Dobra, pierwszą rzeczą najważniejszą, co musimy zrobić, to znaleźć tutaj oczy, po prostu oczy. Łapiemy sobie tak tępych noży, to już dawno nie widziałem, ale jakoś musimy sobie dać radę. Już prawie koniec. Dobra, poczekajcie. O, dobra. Już ośmiornica nic nam nie zobaczy. I mamy całą ośmiornicę. Teraz czekamy, jak tylko zagotuje nam się woda w garnku i zaraz pokażę Wam, co będziemy robić dalej. Woda nam się już zagotowała. Możemy wsypać soli, albo wsypiecie dwie płaskie łyżeczki, albo jedną. Dobra. I dodatkowo wrzucamy korek od wina. Podobno, że tak powiem, Włosi uważają, że taki korek daje kruchość ośmiornicy, więc zrobimy tak, jak Włoch. I teraz nasza królowa, ośmiornica, świeżutka. I słuchajcie, nie wrzucamy tej ośmiornicy od razu, tylko wrzucamy ją stopniowo.
Widzicie, jakie loczki jej się kręcą? Pomalutku. Ja sobie tylko podkręcę ogień. Aj, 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 aj. Dobra. Wrzucamy dalej. O. I teraz wrzucamy ją całą. I takiej wielkości ośmiornicę ja będę mniej więcej ją gotował przez około 30 minut. Musimy uważać, bo przeciągnięcie ośmiornicy spowoduje to, że będzie po prostu gumowa i nie będzie smaczna, tak? 30 minut przykrywamy i niech się gotuje. Gdy ośmiornica nam się gotuje, w międzyczasie możemy już przyrządzić, że tak powiem, drugą część do tej sałatki, a mianowicie będziemy potrzebować pomidorów, ziemniaki ugotowane wcześniej, o których wspominałem, tą drugą połowę posiekanej pietruszki i 3 ząbki czosnku. Ząbek obieramy ze skóry. Czosnek mamy już obrany. O, jakaś tutaj jeszcze jedna skórka. I zaczynamy kroić tak samo jak do spaghetti z krewetkami pomidory w kostkę. Jak je pokroimy, to będziemy zaraz wylewać oliwę na patelnię. Podsmażymy czosnek na oliwie. Wrzucimy sobie pomidory, ale to za chwilę. Pomidory mamy już pokrojone. I teraz jeszcze możemy sobie obrać paprykę chili. I też bez tych pestek, bo powiem Wam, że ta jest wyjątkowo pikantna, więc ja w żadnym wypadku tych pestek nie użyję. Papryka sama w sobie już ma kopa totalnego. I tak samo kroimy ją w kostkę. Patelnię mamy już rozgrzaną. Wlewamy troszeczkę oliwy. I na oliwę standardowo, tak jak poprzednio, wrzucamy czosnek, żeby nam się ładnie zarumienił. Jeszcze trochę doleję oliwy. Czosnek nam się pomalutku smaży i oliwa zaczyna łapać jego smak. A zobaczcie, co się dzieje u ośmiornicy, jaka się już zrobiła ładna, czerwona.
Ale niech się jeszcze pogotuje. Czosnek mamy już zarumieniony, odstawię go na bok. Wyciągamy go, tak jak robiliśmy poprzednio. I wrzucamy już na tą oliwę pomidory.
Viva la pa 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 pa, col po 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 pomodoro. Viva la pa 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 pa, che è un capo po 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 lavoro. Viva la pa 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 pa, col po po pomodoro.
Kiedy pomidory nam się podsmażają na oliwie, możemy zabrać się za nasze ziemniaki, a mianowicie obieramy je ze skóry, pokroimy w kostkę i wrzucimy ją do miski, ponieważ już te ziemniaki będą nam służyły jako składnik w sałatce, tak? Ziemniaki mamy już obrane i tak jak wspomniałem wcześniej, kroimy je na kostkę i wrzucamy sobie już je do miski. Kroimy je mniej więcej na kostkę taką 1-centymetrową. Ziemniaki mamy pokrojone i tak jak powiedziałem wcześniej, możemy już je wrzucić do miski i będą czekały na dalszy ciąg. Pomidory nam się ładnie smażą. Co prawda do sałatki nie muszą one zrobić się taką konsystencją sosu jak do makaronu. Dobrze, żeby były wyraziste. Dosypujemy troszeczkę pieprzu do smaku. Troszeczkę soli. Mieszamy. Oczywiście, jeżeli będzie nam czegoś później brakować w smaku, to dosypiemy pieprzu czy tam soli. Teraz możemy już wsypywać pietruszkę wcześniej pokrojoną. Mieszamy, żeby się wszystko ładnie ze sobą połączyło.
La storia del passato ormai ce l'ha insegnata, che il popolo affamato fa la rivoluzione. Ragion per cui affamati abbiamo combattuto, perciò buon appetito, facciamo colazione.
I teraz będziemy tylko czekać na ośmiornicę. Ośmiornica nam się już ugotowała. Zobaczcie, jaka jest piękna. I teraz tak samo jak ziemniaki będziemy ją kroić w kostkę. Nie obieramy jej ze skóry. Ja sobie najpierw odkroję te macki, żeby było mi łatwiej.
Ale jak pięknie pachnie, jak kurczak. Dobra. I kroimy. Widzicie, w takie kostki. Macki mamy już pokrojone, teraz kroimy dalszą część. Zobaczcie, jakie piękne białe mięso. A powiem Wam, że krojąc, ten zapach jest po prostu niesamowity. Ośmiornica jest pokrojona. Możemy ją wrzucić teraz do naszych wcześniej pokrojonych ziemniaczków i działać zaraz będziemy dalej, tylko umyję deskę. Założę sobie rękawiczki, a powiem Wam dlaczego. Ponieważ jak już wszystkie składniki wylądują w misce, to sałatkę po prostu wymieszam tak, jak się powinno mieszać sałatkę ręką. Zakładamy rękawiczki i już mówię, co dalej. Do sałatki będziemy potrzebowali sok z jednej cytryny. Awaryjnie robimy to nad ręką, żeby jakiekolwiek pestki nie wpadły do sałatki. Jak mamy już wyciśnięty sok z cytryny, możemy sobie wrzucić do sałatki przesmażonego pomidora na oliwie z pietruszką. I teraz do smaku sobie możemy ją doprawić szczyptą pieprzu, szczyptą soli, trochę oliwy. Jak mamy wszystko, teraz bierzemy sobie delikatnie, mieszamy rękoma.
Viva la pa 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 pa, col po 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 pomodoro. Viva la pa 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 pa, che è un capo po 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 lavoro. Viva la pa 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 pa, col po po pomodoro.
I jak mamy już wszystko wymieszane, to na godzinę, może nawet dwie, wkładamy sałatkę do lodówki, żeby wszystkie składniki nam się ładnie połączyły, żeby ona nabrała smaku i później będziemy konsumować.
Pa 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 pa, col po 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 pomodoro. Viva la pa.
Sałatkę mamy przygotowaną, więc czas zacząć taką wczesną kolację. Oprócz sałatki na talerzu, jak widzicie, mamy suszone pomidory, czarne i zielone oliwki, które zakupiłem dzisiaj na fierze. I oczywiście to, co jest najsmaczniejsze, czyli włoska mortadela. Zobaczcie, jaka ona jest cieniutko pokrojona, jaka jest duża. I właśnie to cienkie pokrojenie nie świadczy o tym, że nie wiem, ktoś na przykład chciał cieniej, żeby kupić mniej, coś w tym stylu. Tylko ta mortadela jest po prostu tak cienko krojona w standardzie. Czym bym powiedział, czym cieniej, tym lepiej. Dodatkowo to, co ja bardzo lubię w trakcie takiej kolacji, wylewam sobie troszeczkę oliwy na talerz, do tego pieczywo z lokalnej piekarenki. Możemy sobie moczyć. Pycha. Ale do rzeczy. Kosztujemy sałatki z ośmiornicą. Wyszła naprawdę bardzo smaczna. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Być może takich odcinków będzie więcej. No zobaczymy, gdzie wywędruję <laughs> w świecie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
A już w najbliższym odcinku, w związku z tym, że mamy końcówkę maja, to jest idealny okres na zbieranie kwiatów czarnego bzu. A będę z niego przyrządzać wyjątkowo zdrowotny i o wyjątkowym smaku syrop. Serdecznie zapraszam. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Miło mi będzie, gdy zostawicie łapkę w górę i pamiętajcie, aby ustawić dzwonek z powiadomieniami o kolejnych filmach. Możecie mnie również znaleźć na Facebooku i Instagramie. Serdecznie zapraszam.